Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj o nowych funkcjonalnościach w Stillgood. Jak to się dzieje, że one powstają? Kto je wymyśla? Jak one są robione i w jakiej kolejności? Już Ci opowiadam. Część rzeczy oczywiście mamy na to pomysł. Po prostu widzimy to gdzieś indziej, albo w jakichś całkiem innych aplikacjach, albo czegoś potrzebujemy i zaczynamy to robić. Więc wymyślamy sobie, zastanawiamy się, czy jest warto, siadamy i implementujemy. A część rzeczy jest po prostu w stylu czekamy. Widzimy, że ktoś nas o coś prosi, wysyła nam zapytanie, że coś nie działa, albo widzimy, że my musimy ręcznie coś robić, na przykład robić jakiś raport. Wtedy siadamy i zaczynamy implementować raport. Ale jeżeli już taki raport musimy zaimplementować, to robimy go w takim stylu, aby on działał automatycznie, abyśmy my ręcznie nie musieli takiego raportu generować i potem przesyłać komuś albo gdzieś indziej wrzucać, tylko włączamy od razu automatyczne procesy, które codziennie albo co tydzień robią coś z tym właśnie raportem. Więc część rzeczy jest po prostu w stylu czekamy na zgłoszenia od naszych klientów albo partnerów, że coś oni potrzebują, a pozostałe rzeczy są w stylu takiej normalnej, codziennej pracy. Widzimy, że regularnie chcemy wyciągnąć jakieś statystyki z naszej bazy danych, to zamiast za każdym razem wchodzić do bazy danych, pisać odpowiednie zapytania, wyszukiwać to, później obrabiać te dane, to tworzymy sobie odpowiednie zakładki w naszej stronie dla administratora i tam wyświetlamy odpowiednie na przykład statystyki, albo jak widzimy, że co jakiś czas mamy do zrobienia jakiejś rzeczy w naszej aplikacji, jakieś zadania, to też ułatwiamy sobie to, implementując te zadania w aplikacji, zamiast klikając po surowej bazie danych i tam wykonywać te zadania. Po prostu robię odpowiednie przyciski, procesy i workflow, które za nas robią tę pracę i dzięki temu ta praca jest zazwyczaj taka kompletna, bo jak raz dobrze to zrobię, to już później nasz administrator, klikając te przyciski, zawsze będzie robił wszystko dobrze, bo nie zapomni o jakiejś akcji, że gdzieś jeszcze coś trzeba wpisać, bo to już wszystko jest zaimplementowane w workflow. Więc tak właśnie powstają nowe funkcjonalności w naszej aplikacji Still Good Care, czyli nasze pomysły, nasze idee, nasze marzenia, później jakieś zgłoszenia od naszych partnerów bądź klientów, a następnie na samym końcu obserwacja naszej codziennej pracy i próba automatyzacji. To jest najulubieńsza rzecz, którą po prostu tutaj robię, albo po prostu ułatwienie pracy naszym osobom, tej pracy takiej manualnej, która i tak będzie pracą manualną. To jest taka ad hoc od czasu do czasu i nie da się jej zautomatyzować, ale da się ją właśnie bardzo ułatwić poprzez odpowiednie działania w naszej aplikacji. I to wszystko, czym chciałem się z Tobą dzisiaj podzielić. Zapraszam Cię do jutrzejszego spotkania ze mną. Cześć i oczywiście wejdź też na Still Good Care, bo mamy też paczki wysyłkowe. Trafiamy już do Warszawy, Krakowa, więc znajdziesz nas w kolejnych miastach. Cześć!